Cześć kochani, witajcie w czytaniu na sobotę 30 maja. Proszę zostawcie łapeczkę w górę w celu wyrównania energii między nami. I już zaczynamy z sobotnim przesłaniem. Zobaczymy, co dzisiaj Wszechświat chce Wam przekazać. Pamiętajcie, że są to przekazy ogólne. Więc oczywiście mogą z Wami rezonować, ale równie dobrze nie muszą. Także nie zrażajcie się, bo jednego dnia możecie trafić na swoje przesłanie, może się z Wami sprawdzić, ale nie musi być tak codziennie, tak? 5,5 tysiąca osób subskrybuje kanał i zagląda, także wiecie, miejcie to na uwadze. Ale warto oczywiście takich przesłań słuchać. Tak, w razie co. No dobrze, zobaczmy, jakie tutaj mamy energię. Już ósemka mieczy nam wypadła i to jest, kochani, bardzo dobrze, bo to jest wyjście z jakiejś pułapeczki. Głównie z pułapeczki mentalnej. No ale dobrze, zobaczmy, co dalej. No proszę, tutaj ktoś duszyczki oszukiwał i mieliśmy do czynienia <laughs> z takimi energiami wcześniej. Słuchajcie, no jest taka tutaj śmieszna zależność, że Wszechświat jednego dnia daje nam na takie grubsze sprawy czytania, duchowe i miłosne, tak? A jednego dnia na bardziej przyziemskie i osobiste. Kurczę, zauważyłam właśnie taką zależność, że jednego dnia jest tak, jednego tak. No i tutaj dzisiaj właśnie znowu wracamy do spraw jakiejś nieuczciwej energii i tu już Wszechświat pokazuje hola, hola, nie wskrzeszaj tego, co na dobre umarło, ponieważ to Cię blokowało i powodowało mentalną pułapkę. A w tle jest nieuczciwa energia bardzo. Zaraz zobaczymy, czy jakieś znaki zodiaku tutaj mamy. Ano mamy. Mamy znaki ziemskie. I słuchajcie, tutaj jest też troszeczkę materialnej energii. Wiecie co? Bardzo energia niedojrzała, bardzo impulsywna, energia nieznająca jeszcze dobrze życia, nieznająca właśnie dobrze tych zasad obchodzenia się z pieniądzem, tak? Jak to ciężko trzeba pracować na to, żeby cokolwiek osiągnąć. Mogą to być jak najbardziej Wasze dzieci, zwłaszcza jeśli macie dzieci z trygonu powietrznego, bliźnięta, waga, wodnik lub ziemskiego, byk, panna, koziorożec. No i tutaj mamy te wszystkie karty osób w odwrocie, ale to też mogą być jakieś dziwne relacje z przeszłości, gdzie źródło nam jasno mówi, nie skrzeszaj tego w sobotę 30 maja, to się kompletnie nie opłaca, ta osoba nadal jest nieuczciwa, nadal kłamie, a Ty masz wyjść z toksycznej sytuacji. To Ci tutaj ewidentnie karty radzą, tak? Więc jeżeli ktoś tego dnia do Ciebie wróci, mówiąc, że on już się nauczył i wyciągnął wnioski, no niestety tutaj nadal mi się nadal mi pokazuje się, że kłamie i tym bardziej trzeba uważać na pannę koziorożce, byka, wodnika, bliźnięta i wagę, gdyby rzeczywiście jakieś relacje z tymi osobami przede wszystkim były nieuczciwe, kłamliwe. Źródło jasno mówi, Ty wychodzisz z cierpienia, wychodzisz z trudniejszych energii, z pułapki, z niezdecydowania, z zastoju, tak? Twoje samopoczucie, Twoje zdrowie psychiczne, ono zdrowieje. Dlatego tu jest jasna rada, nie wskrzeszaj, zostaw to, co umarło, nie wróci. Jeśli z kimś się pożegnałeś, bo był nieuczciwy, ta osoba jest nieuczciwa i toksyczna nadal, tak? Więc to dla takich troszeczkę bardziej hardkorowych sytuacji, gdyby tutaj faktycznie ktoś się zastanawiał w tym dniu, czy przyjmować z powrotem. No jeżeli tutaj dzieci chcą też pieniądze wyłudzić i kłamią i kłamały w przyszłości, no niestety, niestety ta energetyka nadal nam się utrzymuje, więc trzeba bardzo duszyczki uważać. Teraz wyciągnę przesłanie urodzinowe, kartę ochronną, przewodnią dla osób urodzonych 30 maja. Kompromis. Czyli no, jednak jesteście prowadzeni do kompromisu, do pojednania, zwłaszcza te osoby z 30 maja, gdybyście miały taką sytuację. No, jednakże ja czuję, że to nie jest właściwy moment, na pewno nie w tym dniu, tak? Gdyby tutaj na przykład właśnie ktoś z urodzinami do Was się odezwał, no jego energetyka jest nadal siódemką mieczy, więc musicie nadal na tą osobę uważać, albo jej po prostu przebaczyć i no jednak pożegnać się z nią na dobre, albo zaczekać jeszcze, tak? Aż rzeczywiście tutaj coś się odmieni, bo na dzień dzisiejszy no energetyka nadal nie jest za ciekawa. I rada dla Was, oddajcie się duchom natury. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze czytanie i do usłyszenia w następnych.